Cześć, mam na imię Zofia. To, co wam teraz opowiem, brzmi jak scenariusz taniego filmu, ale to się naprawdę wydarzyło. 5 lat temu siedziałam w salonie moich rodziców. Była niedziela, tradycyjny obiad. Mama podała rosół, tata nalał wódkę, a mój brat Paweł rozwalił się na kanapie jak król. No to mówię wam, zaczął Paweł, popijając piwo, kupiłem działkę pod Warszawą. 10 arów. Za gotówkę. Rodzice spojrzeli na niego jak na bohatera narodowego. Pawełek, ale z ciebie mądrala. Mama go wyściskała. Tata poklepał go po plecach. Zawsze wiedziałem, że z ciebie będzie biznesmen. Siedziałam cicho, jadłam pierogi. Nikt nie zapytał, co u mnie. Standardowo. A ty, Zosia? Wreszcie mama się odezwała, jak tam w tej twojej kwiaciarni? Dobrze. No tak, kwiaty, Paweł parsknął śmiechem, sezonowy biznes. Jak nie będzie Dnia Matki, to głodem zdechniesz. Wszyscy się zaśmiali. Nawet tata. Uśmiechnęłam się sztucznie i dokończyłam obiad. Tydzień później dzwoni mama. Zosia, musimy pogadać. Tata potrzebuje operacji kolana. Prywatnie, bo w NFZ kolejka 2 lata. Kosztuje 30 tysięcy. Okej, współczuję tacie. No więc ty byś mogła dołożyć 10. Zamurowało mnie. 10 tysięcy. No Zosia, rodzina jest od tego, żeby pomagać. Paweł daje 15, my mamy 5. Brakuje 10. Mamo, ja mam kredyt na kwiaciarnię. Ledwo wiążę koniec z końcem. A Paweł nie ma kredytów. Ma. Ale jakoś daje, bo rodzinę szanuje. Ty zawsze byłaś samolubna. Rozłączyła się. Samolubna. To słowo wbiło mi się w głowę jak gwóźdź. Przez 3 dni nie mogłam spać. W końcu pożyczyłam od banku 10 tysięcy. Dodatkowy kredyt. Na 20%. Przekazałam mamie pieniądze. Dzięki, córeczko, powiedziała i tyle. Tata miał operację. Wszystko poszło dobrze. Nikt nie podziękował. Jakby to było oczywiste, że powinnam zapłacić. Minął rok. Kwiaciarnia ledwo zipała. Spłacałam kredyt za kredytem. Jadłam tanie makarony, oszczędzałam na wszystkim. Aż przyszedł ten dzień. Odebrałam telefon od nieznajomego numeru. Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Nowak, jestem notariuszem. Dzwonię w sprawie testamentu pani ciotki Heleny Kowalskiej. Ciocia Helena. Siostra babci. Widziałam ją może 3 razy w życiu. Staruszka bez dzieci, mieszkała sama gdzieś pod Gdańskiem. Ciocia Helena zmarła miesiąc temu, kontynuował notariusz, i pozostawiła panią jako jedyną spadkobierczynię. Serce mi stanęło.
Słucham. Pani ciocia zapisała pani całość swojego majątku. Dom z działką i oszczędności. Musimy się spotkać, żeby załatwić formalności. Pojechałam do Gdańska tydzień później. Notariusz pokazał mi testament. Tam było napisane, Zofia jako jedyna w rodzinie pamiętała o moich urodzinach. Wysyłała kartki, dzwoniła. Dlatego jej zostawiam wszystko. I rzeczywiście. Pamiętałam o ciotce. Babcia kiedyś dała mi jej numer. Dzwoniłam raz na rok, na urodziny. Wysyłałam świąteczne kartki. Nie robiłam tego dla pieniędzy. Po prostu wydawało mi się, że to normalne. Starszy człowiek, sam. Może się ucieszy. Dom był stary, ale solidny. Działka duża. A na koncie 380 tysięcy złotych. Nie mogłam uwierzyć. Ja, która jadłam makaron przez rok, nagle miałam prawie pół miliona. Sprzedałam dom. Dostałam 420 tysięcy. Razem z oszczędnościami ciotki miałam prawie 800 tysięcy złotych. Ale nikomu nie powiedziałam. Ani rodzinie, ani przyjaciołom. Coś mi mówiło, żeby trzymać język za zębami. Spłaciłam wszystkie kredyty. Wreszcie mogłam spać spokojnie. Potem zainwestowałam w kwiaciarnię. Nowy lokal, lepszy, w centrum miasta. Profesjonalny sprzęt. Zatrudniłam 2 osoby. Biznes zaczął rosnąć. Zrobiłam umowy z hotelami, restauracjami. Miałam stałe zlecenia na dekoracje weselne, firmowe eventy. Kwiaciarnia przestała być sezonowa. Zarabiała cały rok. Rodzina nic nie wiedziała. Myśleli, że dalej żyję z ręki do ustęp. Minęły 2 lata. Dostałam telefon od Pawła. Zosia, słuchaj, mam problem. Działka, którą kupiłem, okazała się niewypałem. Są problemy z własnością. Muszę walczyć w sądzie. Potrzebuję kasy na prawników. Przykro mi, kropka. Nie, nie rozumiesz. Potrzebuję 30 tysięcy. Pożycz mi. Jak wygramy w sądzie, oddam podwójnie. Pawełku, ja nie mam takich pieniędzy. Nie masz. A skąd nowy lokal? Kredyt. To weź kolejny. Zosia, jestem twoim bratem. Jak wygramy, będziesz miała 40 tysięcy. Nie. CEO. Powiedziałam nie. Przykro mi, ale nie mogę ci pomóc. Wydzwaniał jeszcze 5 razy tego dnia. Potem dzwoniła mama. Zosia, jak możesz tak traktować brata? On ci zawsze pomagał. Nigdy mi nie pomagał, mamo. Jak to nie? Jak miałaś 8 lat, pożyczył ci rower. Miałam go oddać następnego dnia. To detal.
Rodzina jest od tego, żeby się wspierać. Rodzina jest od tego, żeby się wspierać, powtórzyłam. Pamiętasz, jak potrzebowałam 10 tysięcy na operację taty? Wzięłam kredyt na 20%. Paweł zarabiał wtedy 2 razy więcej ode mnie. Mógł pożyczyć mi tę kasę bez odsetek. Nie pożyczył. To było co innego. Nie, mamo. To było dokładnie to samo. Kropka. Rozłączyłam się i wyłączyłam telefon. Przez kolejne tygodnie bombardowali mnie wiadomościami. Paweł, mama, tata, nawet kuzyni, których nie widziałam od lat. Wszyscy mówili, jaka jestem samolubna, jaka zła, jak mogę tak traktować rodzinę. Zignorowałam ich wszystkich. Paweł przegrał w sądzie. Stracił pieniądze i działkę. Zaczął narzekać na życie, na niesprawiedliwość, na wszystkich dookoła. Ja otworzyłam drugą kwiaciarnię. Potem trzecią. Minęły kolejne 2 lata. Byłam na jakiejś konferencji biznesowej w Warszawie. Lokalne media zrobiły artykuł o młodych przedsiębiorcach z sukcesem. Byłam na zdjęciu. Opisali moją sieć kwiaciarni, obroty, plany rozwoju. Następnego dnia telefon rwał się od połączeń. Mama. Zosia. Widziałam cię w gazecie. Córeczko, tak się cieszę. Wiedziałam, że ci się uda. Paweł. Ej, siostrzyczka. No popatrz, bizneswoman z ciebie. Słuchaj, może byśmy się spotkali, pogadali o interesach? Tata. Zosiu, jestem taki dumny. Zawsze wiedziałem, że masz głowę do biznesu. Oddzwoniłam tylko do mamy. Mamo, chcę was zaprosić na obiad. W niedzielę. U mnie. Kropka. O, jak wspaniale. Przyjedziemy. Przygotowałam wszystko. Ładny stół, dobre jedzenie. Rodzice przyszli z Pawłem i jego żoną. Aleś ty się urządziła. Mama rozglądała się po mieszkaniu, kto nowe. Tak. Kupiłam rok temu. Kropka. Za gotówkę. Za gotówkę. Usiedliśmy do stołu. Jedliśmy, rozmawialiśmy o niczym. Atmosfera była sztywna. Wszyscy czekali, aż coś powiem. W końcu powiedziałam. Chcę wam coś wyjaśnić. 4 lata temu dostałam spadek po cioci Helenie. Paweł niemal zakrztusił się jedzeniem. CEO. Prawie 800 tysięcy złotych. Dom i oszczędności. Mama zbladła. Dlaczego nic nie powiedziałaś? Bo wiedziałam, co się stanie. Każdy by chciał kawałek. To rodzina. Krzyknął Paweł i powinnaś była się podzielić. Tak jak ty się podzieliłeś, kiedy kupiłeś działkę. Spojrzałam na niego spokojnie, tak jak rodzice się podzielili, kiedy dostali zwrot podatku w zeszłym roku. Nikt mi nie powiedział. Dowiedziałam się przypadkiem.
Cisza. Zosia ma rację, powiedział tata cicho. Wszyscy spojrzeli na niego zaskoczeni. Ma rację, powtórzył, zawsze ją traktowaliśmy jak gorszą. Myśleliśmy, że Paweł to ten mądry, a Zosia to ta, która sobie nie poradzi. A prawda jest taka, że Zosia była mądrzejsza od nas wszystkich. Nauczyła się być niezależna. Nie liczyła na niczyją pomoc. Mama wytarła łzy. Przepraszam, Zosiu. Ja też, mruknął Paweł, patrząc w talerz. Nie powiedziałam w porządku. Nie powiedziałam przebaczam. Bo nie było w porządku. I nie wiedziałam, czy przebaczam. Chciałam, żebyście wiedzieli, powiedziałam, że daję sobie radę. Że nigdy więcej nie będę żebrać o szacunek w tej rodzinie. Macie mnie szanować, albo nie będziecie mnie mieć. Wstałam od stołu. Możecie dokończyć obiad. Ja mam spotkanie. Wyszłam. Zostawiłam ich w moim mieszkaniu. Nie obchodziło mnie, co pomyślą. Wróciłam po 2 godzinach. Mieszkanie było puste, posprzątane. Na stole leżała kartka od mamy. Kochamy cię. Przepraszamy. Daj nam szansę. Przez następne miesiące rodzina próbowała się zbliżyć. Dzwonili, zapraszali, pytali o biznes. Czasami się spotykałam z nimi. Czasami nie. Paweł w końcu znalazł normalną pracę. Przestał udawać biznesmena. Nawet mnie zapytał o radę, jak prowadzić firmę. Pierwszy raz w życiu potraktował mnie poważnie. Mama nauczyła się pytać, jak się czuje, zanim zacznie opowiadać o Pol. Tata powiedział mi kiedyś, wiesz, Zosiu, jak byłem młody, myślałem, że sukces to duże pieniądze. Teraz wiem, że sukces to robić to, co się kocha i żyć godnie. Ty to zrozumiałaś jako pierwsza. Nie wróciliśmy do bycia idealną rodziną. Ale przestaliśmy udawać. Dziś mam 5 kwiaciarni. Zatrudniam 15 osób. Mój roczny obrót to prawie 2 miliony złotych. Nie mówię tego, żeby się chwalić. Mówię, żeby pokazać, że ten sezonowy biznes, z którego się śmiali, okazał się lepszy niż wszystkie działki i kredyty Pawła. Ciocia Helena pewnie patrzy teraz z góry i się uśmiecha. Ta staruszka, którą nikt nie odwiedzał, okazała się najmądrzejsza ze wszystkich. Wiedziała, kto naprawdę ma dobre serce. I wiecie co? W zeszłym tygodniu otworzyłam 6. kwiaciarnię. Nazwałam ją Helena. Nad wejściem wisi zdjęcie mojej cioci. Bo to dzięki niej nauczyłam się, że prawdziwa wartość nie jest w tym, co mówisz, ale w tym, co robisz. Napisz w komentarzach, z jakiego miasta nas słuchasz.